Cześć, jesteśmy dzień przed Bożym Ciałem. Wybieramy się dzisiaj nad Jezioro Czorsztyńskie. Planujemy jechać na kemping Łęg, bo bardzo dużo o nim słyszeliśmy, czytaliśmy. Aczkolwiek czy tam faktycznie wylądujemy, to zobaczymy. Dziś chcielibyśmy gdzieś sobie stanąć na dziko. Jutro dojechać właśnie do Jeziora Czorsztyńskiego i tam zobaczymy, zdecydujemy, na który kemping pojedziemy i co będziemy zwiedzać. Zobaczymy, jak nam pogoda pozwoli, bo na razie, jak widzicie, jest bardzo zachmurzony, jest jakieś 15-17 może stopni. Jedziemy dwoma przyczepami, bo jadę ja z moim mężem i jedną córką i jadą moi rodzice z moim bratem drugą przyczepą. Pokażemy Wam wszystko, gdzie będziemy stawać, co będziemy zwiedzać i jak to wszystko u nas wygląda. A więc tak, wszystko mamy gotowe, spakowane, dopięte na ostatni guzik. Zbieramy się do podróży. Mamy godzinę, którą gdzieś koło pół do piątej jest, nie? Około pół do piątej. My jesteśmy ogólnie z okolic Bielska. Będziemy się kierować na początku na Wadowice, a zobaczymy, gdzie staniemy na dziko pierwsze, nie? No. Także będziemy Was na bieżąco informować. Jesteśmy na pierwszym postoju. Znaleźliśmy sobie parking. Jesteśmy w miejscowości Piątkowa. Tu jest parking przy kościele. Kościół Świętego Krzyża. Jest fajny parking. Co chwileczkę jakieś kampingi i kampery przyjeżdżają. Tutaj się sobie zostaniemy do jutra, a jutro pojedziemy dalej. Przejechaliśmy około 100 km przez Wadowice, były dość troszkę korki, więc jechaliśmy gdzieś godzinę 45 i koło 100 km zrobiliśmy. Teraz sobie zrobimy grilla, zjemy coś i zobaczymy. Chyba tutaj posiedzimy sobie, no i jutro się będziemy zbierać, może rano, może do południa. No i pojedziemy w kierunku Czorsztyna. Wyjechaliśmy z miejscowości Piątkowa, tak jak mówiłam, gdzie byliśmy. Musieliśmy się dość szybko sprężać, bo były msze dzisiaj o 8, o 9 i o 10. Między 9 a 10 się szybko musieliśmy zebrać, bo było tyle aut tu przyjeżdżało, że stawali między nami, więc musieliśmy się wbić między msze. Szybciutko się zebraliśmy, przyjechaliśmy, po drodze zjechaliśmy sobie do Nowego Targu na CPN, ogarnąć się szybko ręce pod bieżącą ciepłą wodą umyć, Lidzię nakarmić, no i jedziemy dalej właśnie w stronę Frydmana. Dojechaliśmy na kemping Łęg. Myśleliśmy, że nie będzie tyle ludzi, a jest praktycznie full. Jak przyjechaliśmy, to była kolejka do wjazdu. Pan nam od razu powiedział, że jest ciężko z miejscami, ale się nam udało. Znaleźliśmy sobie fajne miejsce, blisko toalet.
Dowiedzieliśmy się, że w jednym miejscu są prysznice przy samym wjeździe. I tam też są toalety, tak? I toalety. A tutaj blisko nas są toalety i tutaj idzie sobie umyć naczynia. Jeśli chodzi o zrzut nieczystości, to też jest właśnie przy wjeździe. Chyba nie ma nigdzie indziej, nie? No. Siedzimy sobie, zjedliśmy coś na szybko. Za chwilę gdzieś pewnie pójdziemy sobie zobaczyć, co tutaj jest w okolicy.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again.
Byliśmy nad rzeką i teraz zięć robi zupę. Za chwilę będzie prezentował.
Robimy dzisiaj zupkę pieczarkową. Pierwsze podsmażali pieczarki na maśle. Teraz przyprawiamy. Sól, wegeta, maga, pieprz. Duży garnek, bo nas jest dużo. Z makaronikiem będzie dzisiaj.
No i dobra, no i wyłącza, to
Robi się delikatnie.
I co, Tomek, dobre będzie już?
Jeszcze troszkę. Ale na pewno brakuje śmietany, zakutki. Będziemy za chwilkę robić. Wodę można
Nie będziemy robić zakłótki, tylko damy jogurtu na górę na to.
ale można już postawić wodę na makaron. Posolimy.
To ty stawiaj, a ja idę umyć te garki, dobra? Przykrywam ją tyle, wiesz. Ja już je wzięłam. No dobrze.
Jeszcze troszkę oleju, żeby się makaron nie skleił.
Jak na hamulcu. Odwrócił to tata?
Nie ma żadnej różnicy, ona mówi, nie wiem, może
Myślę, makaron, woda się zagotuje na makaronik.
Czekaj,
I zupka prawie sobie dojdzie. I będzie obiadek dzisiaj gotowy.
Ale rączką to robi.
Różka.
Proszę.
A ja trochę może mniej.
Nie ma chce?
Mniej chcę. To tacie.
To tu ci daję.
Ja chciałam powiedzieć, bo nic nie
Idziemy właśnie się kąpać. Tak?
No tak.
Tak.
Mamy trochę kilometrów do zrobienia.
Mamy troszkę kawałek, bo jesteśmy gdzieś ile? W połowie gdzieś, nie?
No.
Jesteśmy gdzieś w połowie kempingu. Sanitariaty, jeżeli chodzi tutaj koło nas, to są te toalety. Jest w miarę w porządku. Najgorzej jest to, że właśnie nie ma gdzie umyć naczyń pod ciepłą wodą. Jest woda zimna. I praktycznie jest taki kranik tak gdzieś...
No trzeba kucać.
No właśnie, trzeba sobie kucnąć, żeby sobie umyć. Podobno idzie umyć właśnie przy tych sanitariatach, co są...
Proszę.
Przy początku kempingu. Zobaczymy, jak wyglądają prysznice. Podobno są średnie, tak? Mówił?
Mają być dwuletnie, zobaczymy.
Dwuletnie. Zobaczymy, jakie są. Pokażemy Wam, jak to wygląda. Jesteśmy już wszyscy po kompanii. Odpoczęliśmy, a teraz będziemy sobie, robimy w sumie już grilla. Mama zrobiła sałatkę, mamy pieczywko, wszystko co potrzebujemy.
Tata robi grilla.
I tata robi grilla. Tutaj mamy naszą najmłodszą uczestniczkę naszej wyprawy, Lidię. To jest moja córka. Ja nazywam się Kasia, bo w sumie się Wam jeszcze nie przedstawiłam. A tam jest mój tata Andrzej.
To jest mój zięć Tomasz.
Mąż Kasi, cześć.
I moja żona Asia.
Cześć.
No i naszym kamerzystą głównym jest Max, mój brat. Ale na chwilę obecną nie chce się pokazać. Kiedyś pewnie to kiedyś zrobi.
Tylko nam brakuje Lenki.
Lęki.
Naszej córki Lenki, która została u mojej babci. Nie chciała jechać.
Została się ciocią opiekować.
A teraz niespodzianka.
Nasze przysmaczki.
A to mój przysmaczek.
Coś jeszcze, Kasia?
To się leje.
Pokażemy później, co się nam zrobi na tym grillu.
Cześć. Od rana padało, mamy następny dzień. Przyjechaliśmy sobie na łowisko. Zobaczymy, czy coś kupimy, jakąś rybkę. Są wędzone rybki podobno i świeże. Zobaczymy, czy będą. A później pojedziemy zwiedzać skansen w Czorsztynie. Dojechaliśmy na miejsce. To jest skansen, którego pójdziemy za chwilę zwiedzać. Zobaczymy, czy to jest to, czy to nie jest, czy nie to.
Przeszliśmy całą osadę wzdłuż tutaj. Okazało się, że do żadnego budynku nie można wejść, można tylko przejść i sobie z góry pooglądać. Dotarliśmy nad Jezioro Czorsztyńskie. Tam po lewej stronie jest zamek, w którym kręcono częściowe odcinki Janosika, a po prawej stronie jest zamek w Niedzicy, który właśnie polecam nawet noclegi.
Tak, chodź mama.
Tego kręci. Przyjechaliśmy, zwiedziliśmy skansen. Jesteśmy troszkę zawiedzeni, bo wszystkie domki są zamknięte, można było je sobie tylko oglądać z góry. Przyjechaliśmy, zjechaliśmy jeszcze do sklepu, a teraz będziemy robić obiad. Ja obieram ziemniaki, mama robi mięso, ja mam przyprawę do mięsa dzisiaj.
Już mam.
Mam otwartą, też mogłaś otwierać. No i robimy sobie ziemniaczki, do tego będziemy mieć schab taki, Boże, w przyprawach i do tego będziemy mieć buraczki.
Sałatkę szwedzką.
I sałatkę szwedzką. Stąd mamy sałatkę szwedzką.
Królewską. Robimy marynatę do mięsa. Kupiliśmy jakąś z kamisą chyba. Trochę oleju i oczywiście musimy otworzyć piwo. Nie.
No to ładnie.
Piwo do mięsa.
To jest podstawa marynaty.
Podstawa marynaty. Ale to i tak wyparuje alkohol, także nie ma znaczenia. Dobra. I biorę się za mięso.
No takie placki chyba będziemy robić, nie?
On jest strasznie duży ten schab, a ja go zrobię na pół i to plastereczki.
No to mama kroi, Kasia obiera,
A Tomek udaje, że coś robi.
a tata pije piwo.
No, wszystko przyszło dobrze.
A nie idziesz pić?
Śpi mało.
Nie mamy oczywiście młotka do mięsa, więc jakoś musimy poradzić.
Jezu, nie na stole.
Mogę ci dać zwykły młotek, jak chcesz.
Nie trzeba.
Ja ją obudziła, widzisz?
Nie trzeba. Nie to teraz tak zrobić. No to żeby się dziecko nie obudziło, to to w rękach tylko rozwalę.
O, słoneczko wychodzi.
Nareszcie.
No.
A co w ogóle ci jeszcze gdzieś idziemy, czy raczej już nie?
Jedzenie to my ludzie robię ciepło.
Pod prysznic chyba.
A idziemy tutaj.
No pod prysznic.
Pod
Tak, za tym zmniejszę jedzenie,
No ale taki chudszy schabowy.
Ale jakim jedzeniu?
Ziemniarka mi głównie chodzi. Dobra, no. No normalnie ziemniaki z brokatą.
Czy?
Z brokatą.
Nakładamy sobie teraz obiad.
Czekajcie, dam wszystkim te.
I co?
Sztuczce.
Tomek, wyłącz tą ręką. Ja to muszę zrobić inaczej. Tak. W ogóle nie rozkroię.
A czy nie rozkroiłam jednego ziemniaka?
No jest twardy.
No to teraz ty dostaniesz, Kasia, za karę.
No to ja sobie go zjem, nie ma problemu.
Dobra, go zjem.
Że dobre, no zjem, Boże święty.
Czekaj, czy pilnie wiecie?
No.
Pięknie.
Oliwie się
Tak jednego ziemniaczka jednego.
Mi tak już mniej, mi tak się nie ładnie.
Mi też.
Ale sobie ja to sobie nie. Ja to już czekaj, no bo przecież parę razy zostało, co będziemy z tymi ziemniakami robić?
Jest tam jeszcze jogurt, czy już nie ma jogurtu?
Jest.
A nie chcesz jogurtu na ziemniaki? No nie ma chętnych, to nie.
No jest? Dobra. Brać ziemniaki, które chyba bierze, bo ja będę nie wiem, które jedzenie.
To mi dam jedno.
Ja chcę chude.
Ja też chcę chude.
Nie może tutaj.
To może być moje.
Najtłuściejsze, proszę. To jest najchudszy. To jest najchudszy, Kasia.
Tak,
Tomek.
Obojętnie.
Tak, teraz tak, panowie dostaną tak.
ja i tak nie ma tego śmieci jogurt.
Dać ci jeszcze jedno takie?
Nie.
Pijemy się wódki.
Może po obiedzie chociaż.
Nie wiem, czy troszkę przerwę zrobić.
I tak oto wygląda gotowy obiad.
Nie gotowy jeszcze.
No dobra, jeszcze surówki jakieś.
No właśnie.
No to kto, co kto lubi.
Buraczki kto chce.
Czekaj, jeszcze sztućce przynieść.
Tu są sztućce, nie dałam dla wszystkich.
No już.
Jesteśmy po obiedzie, odpoczęliśmy, idziemy nad tamę pozwiedzać troszkę.
Mamy sobotę, jest godzina koło 4:00, wyjeżdżamy w stronę Bielska. No niestety kemping w porządku, bo fajnie wygląda, ale jest tak mało sanitariatów, nie ma tutaj, co właśnie my jesteśmy przy tym węźle, nie ma ciepłej wody, ani do umycia garnków, ani w toalecie tutaj właśnie co są umywalki. I tak stwierdziliśmy, że pojedziemy w stronę domu. Też nam brakuje już Lenki. Podjedziemy, chyba ją weźmiemy, jeszcze sobie jedną noc gdzieś staniemy, albo u nas na działce u rodziców, albo gdzieś po drodze zobaczymy.
Jako przestrogę muszę Wam dodać, że wyjeżdżając z kempingu Łęg w lewo, kawałeczek w prawo jest drogowskaz na łowisko. Tam właśnie byliśmy po ryby wczoraj. Wzięliśmy sobie dwie rybki wędzone, ale dojazd jest masakryczny. Pisze kilometr, jest ponad 2 kilometry przez las, przez drogę taką, takie samo błoto z dziurami. Auta wyglądają masakrycznie, a jest dużo dalej niż pisało, bo ponad 2 kilometry, tak jak mówię. I ryby, jeżeli przynajmniej chodzi o ryby wędzone, to takie średnie, tak jakby nie były w ogóle przyprawione żadną wędzonką, nie wędzonką, solanką, nie? Z żadnej solanki nie są. Tak, bo były mało uwędzone, także takie średnie i płaciliśmy po 20 zł za sztukę za rybki, a z tego co się pytaliśmy, to ryby, które są surowe, wypatroszone, 20 zł za rybę. Nie ma tutaj za daną wagę, tylko za sztukę.
Teraz wam pokażemy to auto po tym rajdzie. Całe z błota. Jak jedno, tak i drugie.